Boczku, wszystko ok?
Duszę się. Gorąco.
Czy jest jakiś wiatrak na sali?
Jestem.
To jest plan filmowy, proszę się tu nie kręcić.
Co tu się dzieje? Przecież tu jest klima.
Te, nie wykręcaj się. Ja cię kręcę.
Przegrzany Boczku. Czy koty należy chronić jakoś przed słońcem?
Latem, gdy jest gorąco, koty mogą ulec poparzeniu słonecznemu. Jest to oczywiste w przypadku kotów takich jak sfinksy.
A koty z sierścią, takie jak ty?
Otóż koty na grzbiecie nosa, na uszach i brzuchu mają mniej gęstą sierść niż na pozostałych częściach ciała. Zbyt silne promieniowanie słoneczne w tych miejscach może prowadzić do stanów zapalnych skóry. Koty o jasnym umaszczeniu lub krótkowłose są szczególnie narażone na oparzenia słoneczne.
Jak rozpoznać oparzenia u kota? Jak tak krzyczy, że mu gorąco jak ty przed chwilą?
Nie, ja tylko spanikowałem. Pierwsze objawy poparzenia słonecznego to zaczerwienienie skóry, zwiększona wrażliwość na ból i silne swędzenie. W cięższych przypadkach mogą również wystąpić nudności i bolesne rany skórne z pęcherzykami. Należy chronić kota przed oparzeniami słonecznymi, stosując na zagrożone części ciała krem z filtrem o wysokim współczynniku ochrony przeciwsłonecznej.
A jest jakaś gwarancja, że kot tego kremu nie zliże?
Jeśli to będzie pyszny krem, to żadna. No ale bez żartów. Mówimy oczywiście o odpowiednim kremie dla zwierząt domowych. Jeśli kot faktycznie zje trochę takiego kremu, to należy obserwować, czy nie występują u niego zaburzenia trawienia, jak biegunka czy wymioty. W takim wypadku od razu należy udać się do lekarza weterynarii.
Czy koty powinny pić więcej wody w ciepłe dni?
Tak!
Aha. A jak zachęcić kota, żeby pił?
W gorące letnie dni koty potrzebują większej ilości świeżej wody pitnej. Jeśli kot pije zbyt mało, istnieje ryzyko odwodnienia. Aby zachęcić kota do picia podczas upałów, można zastosować następujące sztuczki. Rozmieść w domu lub mieszkaniu kilka misek z wodą lub kilka fontanien.
Mówi się fontann.
Pojemniki z wodą w ogrodzie zachęcają wiele wychodzących zwierząt do picia poza domem. Każdy kot ucieszy się z niesolonego bulionu z kurczaka lub wołowego. Należy również uzupełnić suchą karmę mokrą karmą o wysokiej wilgotności.
W jaki sposób można schłodzić kota?
W miesiącach letnich ciemne podłogi i asfaltowe ścieżki nagrzewają się tak bardzo, że są prawie niemożliwe do przejścia dla kitku. Aby utrzymać przyjemny chłód na podłodze, można rozłożyć na przykład jasne lub nawilżone koce. Oprócz tego do chłodzenia nadają się również maty chłodzące lub zacienione miejsce pod parasolem. Jeśli kot jest wychodzący, można zostawiać na noc otwarte okna. W ciągu dnia wskazane jest przyciemnianie okien roletami lub zasłonami. Koty chłodzą się poprzez dyszenie i wzmożone wylizywanie sierści.
No i co, i teraz dopiero zacząłeś dyszeć?
No bo wcześniej nie wiedziałem, że tak mogę. O, już mi chłodniej. W upalne dni można dodatkowo pocierać kota wilgotnym ręcznikiem. Zwilżając w ten sposób jego sierść, pomożesz mu ochłodzić się. Regularne szczotkowanie kota jest ważne, szczególnie latem. Można w ten sposób wcześniej wykryć kleszcze lub inne pasożyty. Szczotka dodatkowo usuwa luźną sierść i tworzy więcej przestrzeni do oddychania dla rozgrzanej skóry kota, co przynosi ulgę w gorące dni.
Czy dietę kota należy dostosować do upałów?
Tak! Należy podawać kotu 4 razy więcej.
Boczek! Pulpecie zachłanny!
Już jestem poważny, przepraszam. W gorące dni zaleca się podawanie kotu więcej mokrej karmy, aby wspomóc nawadnianie. Ponieważ koty w naturalny sposób pobierają większość płynów z pożywienia, dla porównania mokra karma ma około 70% wilgotności.
Boczek, przestań się wygłupiać.
W gorące dni zaleca się podawanie kotu więcej mokrej karmy, aby wspomóc nawadnianie, ponieważ koty w naturalny sposób pobierają większość płynów z pożywienia. Dla porównania mokra karma ma około 70% wilgotności, podczas gdy sucha karma ma tylko 10% wilgotności. Czy tak lepiej?
Tak, tak lepiej.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy lato niesie ze sobą też inne zagrożenia?
Ciągłe podmuchy chłodnego powietrza z wentylatorów mogą powodować zapalenie spojówek i przeziębienie u kotów. Dlatego nawiewnik nie powinien być skierowany bezpośrednio na kota lub na miejsce chętnie przez niego odwiedzane.
No tak, typowe kocie zachowanie. Za gorąco? Źle. Za zimno? Źle.
Gutek, chcesz kanapkę z piąchą?
Nie jem kanapek.
A, nieźle to rozegrałeś.
Boczek! To są groźby karalne!
Jak to?
Jeśli uderzysz Gustawa, to będzie przemoc wobec zwierząt.
A nie między zwierzętami?
Żadnych bujek na moim planie, jasne?
Kończymy odcinek, jasne?
Jasne.
Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego.
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.